Słuchajcie, jedzie mewa opóźniona ze Szczecina Głównego. O, proszę bardzo! Co my tu dzisiaj mamy? O, kto by się tego spodziewał? E P zero dziewięć! Poczekajcie! O, proszę, jaka śliczna! E P zero dziewięć! zero czterdzieści siedem! P K P Intercity! Zakład Południowy! Opocznianka! Piękna epoka w Koninie! Po raz drugi! Słuchajcie, pierwszą epokę złapałem, złapałem w Koninie ogólnie też, ale to było na Lubaszaninie. A drugą epokę dzisiaj chyba wiedzieli, że będę nagrywać. To żadne opóźnienie, to tylko osiem minut. Już jest sygnał do odjazdu podany i mewa rusza. Pozdrowienia dla drużyny i maszynistów. Znajomy maszynista jechał, poznał. Ale mewa ma długi skład dzisiaj ogólnie. O matko, ile pudeł dzisiaj. Oj, kombo i o. Trzymajcie się, do później.